I mastered the ways of feeling down. Happiness leaves whenever I come around. The only way I feel is when I'm feeling sound and feeling my feet on the ground. 'Cause I got the music. Can you feel it? I got the music in my soul. I got the music. Can you feel it? I got the music in my soul.
No, tylko że z nami, także jest leciutki. Leciutki. Bez nas dwieście, no trzy trzysta, trzy trzysta, dobrze jest.
Trzy i pół, no.
Jakbyśmy na autostradę wyjechali, musieli Wiatola zainstalować. Etola, co ja miałem.
Etola, no, no, no. Musielibyśmy, to fakt.
Rany boskie.
No taki leciutki weekendowy samochód.
Sylwestrowy.
No, dokładnie.
<laughs>
'Cause I got the music. Can you feel it? I got the music in my soul.
Witamy się z naszej, e, jednej z naszych ulubionych miejscówek. Pojeździliśmy dzisiaj trochę w poszukiwaniu innej miejscówki, ale finalnie nie pykła. No i co? Rozłożony namiot. Ym... I ten weekend jest pod znakiem testowania naszego nowego patentu na ogrzewanie, czyli agregatu. Mateusz kupił agregat e, i będziemy się grzali właśnie ogrzewankiem podłączonym na prąd do agregatu. No tylko właśnie pewien falstart nastąpił. Mamy tutaj pewną sytuację kryzysową.
Idź tam pokaż, co się stało.
Wszystko nowe. Nówka sztuka, wszystko. Piękny za miliony monet na zwoju długi kabel. I co się wydarzyło? Pierwszy raz rozwijany i tu oto ten cycek odpadł. No ale tutaj majster elektryczny próbuje przerobić, bo mamy dwa takie ledy, oto takie oświetlenie jak na Stadionie Narodowym i miały dorobione właśnie tutaj te końcóweczki dwa tygodnie temu. No i spróbujemy to przerobić, no.
Lewy, prawy.
W sumie warunki są takie, że pewnie będzie tak może w nocy z jakiś minus pięć, to to nie oszukujmy się. Przykuglujemy spokojnie bez niczego.
Pewnie, że tak.
Tylko szkoda tej roboty po prostu Mateusza i dźwigania, ogarniania tego agregatu i wszystkiego, jeśli by się okazało, że nie przetestujemy dzisiaj agregatu. No, zobaczymy. No, sprawdzaliśmy to oczywiście, jak zaraz ktoś powie, jak mogliście nie sprawdzić w pudełku. Było w pudełku to kompletne, wyjęliśmy i zostało Mateuszowi ten jeden cycuś w rękach, także... A że lubią mu cycusie zostawać w rękach, no to nie ma się też co dziwić w sumie.
Tak.
<laughs> Widzicie, robię co mogę, staram się go podtrzymać na duchu, ale... A że do elektryki jestem bezużyteczna jak pewne narządy papieża, no to...
Pewne narządy papieża.
To mogę go niestety tutaj wspierać tylko kulturalną konwersacją. Oczywiście na odpowiednim poziomie. Bo wiecie jak jest, wyżej samego siebie człowiek i tak nie przeskoczy. W zeszłym roku mieliśmy e, Webasto. Bardzo fajne. E, woziliśmy do niego specjalnie dwa akumulatory osobne, dwie Optimy. Opanowaliśmy to wszystko, Mateusz to fajnie podłączał, więc nigdy nam prądu nie zabrakło. To znaczy nigdy, w momencie jak już wiedzieliśmy, jak się z tym obsługiwać, to już nam nigdy nie zabrakło. No ale że nie chcieliśmy w tym roku, żeby było za prosto, no to skoro opanowaliśmy już Webasto, no to postanowiliśmy je sprzedać i po prostu trochę bardziej sobie utrudnić po prostu życie, no bo w sumie po czemu nie, nie? Yy, więc właśnie jest agregacik, bardzo lekki, fajny, yy, lekki, sympatyczny, przyjemny, zgrabny. Mniej więcej jakieś trzydzieści parę kilo. Yy, no ale prądu podobno ma mieć tyle, że powinniśmy tu spokojnie zrobić takie oświetlenie tutaj na tym oto stoczku, że ludzie teoretycznie z drogi powinni zjeżdżać tu z nartami, myśląc, że tu jest stok.
Dokładnie.
E, no więc z tym założeniem <laughs> właśnie poszliśmy w ten agregat, no bo czemu nie? Patrol duży i tak się już tu nic nie mieści, to czemu agregat miałby się nie zmieścić? Mm, no i mamy taki fajny, malutki blaupunkt, kosteczkę grzewczą do prądu, no i tym się będziemy dogrzewać tam oto w tej sypialce. Oczywiście jeśli będziemy mieli prąd, a jeśli nie, to będziemy dogrzewać się siłą woli i ciałka. Poszliśmy w agregat w ramach testów, bo i tak przyda się on nam nie tylko na biwakach. Oczywiście wiemy, że są mniejsze opcje, bardziej ciche, lżejsze, ale akurat taki model mieliśmy dostępny i zależało nam przede wszystkim na ponad dziesięciu godzinach czasu pracy na jednym zalaniu, tak aby nie trzeba było wychodzić z namiotu w środku nocy. Przeglądamy teraz inne modele, bo może sprawimy sobie kolejny, a na następny sezon pójdziemy jeszcze w coś innego. Także wiemy oczywiście, jakie są minusy tego rozwiązania, ale dla śmiechu warto nam było sprawdzić taką opcję.
No pod sam korek.
No, na bogato. Tutaj od razu uprzedzam, że jeżeli ktoś chciałby już szybko interweniować i pytać, gdzie stoimy i jechać po prostu dwa miesiące po tym, jak ten film <laughs> będzie opublikowany, żeby nam dowieść trochę piwa na e, dwa biwaki, to od razu uspokajam, uspokajam, w lodóweczce jeszcze też są zapasy, nic się nie należy bać, wszystko jest pod kontrolą. Z prądem może se nie radzimy, ale zapas na biwak potrafimy zrobić. Odpowiednie zniszczenia w netto we wsi zawsze poczynimy.
Może kurde klasycznie z kolą, nie?
No może klasycznie. Chwila stresu była.
Była, była. Już myśmy myśleliśmy, że jesteśmy udupieni bez ogrzewania, które i tak pewnie się nie sprawdzi, albo nie będziemy go używać, bo jest za ciepło.
Zachciało się jakiejś nowoczesności agregatów w terenie i teraz stresik.
Tak.
No nic. Dobra, dość, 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 bo to na, na, na cukrowanym to trzeba oszczędzać.
Trzeba oszczędzać dokładnie. Pod tego Sylwestra.
Mm. Daj buzi wąsikiem. Ale mokry wąs! A wiecie, w zimie to nigdy nie wiadomo, od czego wąs jest mokry, tak na dobrą sprawę.
Tak, od Marka.
W menu na ten sylwestrowy y, krótki weekend, krótki biwaczek mamy ratatouille, albo właściwie leczo, jak nam zwał, tak zwał. W każdym razie dużo warzyw w wersji wege. E, I mamy jeszcze taką zapiekankę ziemniaczaną do zrobienia właśnie z kiszoną kapustą.
One day later.
Wali spalenizną taką, że szok.
Eee, to tylko tu z tej strony.
Miniu. I to będziemy zapiekać w takim fajnym, żeliwnym naczyniu, które, które mamy. Że ja się biorę za krojenie wszystkiego, żebyśmy jutro po prostu od rana mogli sobie to wszystko smażyć, piec. Mateusz przygotowuje drewno na ognisko, no a ja się biorę za krojenie.
Dobra, chodźmy uruchomić pompę ciepła.
O skurczybyk. Trochę zmroziło. Rany boskie, kajta pompa. Jezus Maria. Co to za lampiony tu.
No właśnie, czekaj, bo to...
O, ale daje. Kurde, no jak na Stadionie Narodowym.
No. Musimy to włączyć, nie?
Dzień dobry w niedzielę sylwestrową. Ja się budzę od jakichś dwóch godzin, średnio co pół godziny, żeby wymierzyć na wschód. Myślałam, że będzie nieco wcześniej, tak zgodnie z tym, co było we wszystkich górskich prognozach, no ale jest teraz. I powiem wam, no zawsze na tej miejscówce warto wstawać po prostu wcześniej, żeby się na to załapać. Także wyskoczyliśmy po prostu <laughs> szybko z namiotu i podziwiamy, no i patrzcie na to. Tam się już robi pięknie pomarańczowo. Tutaj cała Piwniczna, Łomnica, trochę Słowacji też stąd widać. Jeszcze pod chmurkami, pod mgłą Tatry. Zaraz was tam przybliżę. I tutaj dalej tak. Jeszcze widzimy pan Łysy. Też nam tu fajnie oświetla. No przepięknie jest. No i dobra, jedziemy, słuchajcie, do samiuśkich Tater. Proszę bardzo. No ślicznie je dzisiaj oświetla. Czasami jak tu jesteśmy, to no nie zawsze się udaje. Trzeba albo się cieszyć z tego, że się trafiło na zachód, albo znowu, że się trafiło na wschód. Jak sprawdzałam prognozy górskie, to miało być dość mocno zachmurzone niebo rano, więc nie nastawialiśmy się jakoś bardzo na wschodzik, ale no kurczę, patrzcie to. No przepięknie. Coś zamarzło. <laughs> Witaliśmy się już wcześniej przy tej niedzieli. Wstaliśmy... Gdzie ty jesteś, Miniu mój? Tu jesteś. Wstaliśmy wcześniej na zasłużony wschód słońca, także to już sobie pewnie zobaczyliście na innych przebitkach. No, bierzemy się za robotę, jest godzina dziesiąta, minus dwa stopnie, czyli kurde, no cieplutko tak, że nawet kurtki jak widać nie trzeba zakładać, więc gitara. Ciężko się będzie dzisiaj skupić nam na jakiejkolwiek robocie, szczerze mówiąc, odejdę trochę tu od tego sympatycznego silniczka. Trudno się dzisiaj będzie nam skupić na jakiejkolwiek robocie, bo widoczność jest po prostu taka, że dosłownie urywa wszystkie dupy, jakie byłyby w ogóle w okolicy.
E, no więc naprawdę ciężko jest dziesiąta, my jeszcze śniadania nie zjedliśmy. No naprawdę ciężko jest się skupić dzisiaj na robocie z takim widokiem jaki jest, no ale pogoda piękna, także korzystamy. I uwaga, sześćset siedemdziesiąte siódme ujęcie Tatr w tym filmie. Proszę bardzo, teraz wyglądają tak. Nadal stoją w tym samym <laughs> miejscu, ale są teraz trochę w innym kolorze. No i całą tutaj okolicę, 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 jak widzicie, zamgliło. Chmurki zasłoniły, także no, bajeczka. Dobra, idę, bierę się za robotę, bo mnie zaraz stary tu będzie brał rozwód ze mną, a jeszcze ślubu nie było, ale już rozwód będzie.
Co tu się tworzy?
Nasze ulubione ostatnimi czasy zaraz za jajecznicą jajka po turecku.
Mhm.
Także szybkie śniadanie, herbatka z rumem, oczywiście prawdziwym, e, nieudawanym.
Nieudawanym.
No i szybkie śniadanie, a potem zaraz będziemy się brali za szykowanie obiadu. Rzeczy następujące będą się teraz działy. Tutaj mamy ziemniaki i marchewkę pokrojone wczoraj i przesmażone na maśle. I to wraz z grzybami, które się suszą, e, Boże, z suszonymi grzybami, które się moczą teraz w wodzie i z kapustą kiszoną, e, pójdzie do pieczenia na ognisku, tak a la kociołek w takim żeliwnym naczyniu. E, a w tym garczku zaraz właśnie wleci tutaj e, cebulka. Tylko muszę sobie to wszystko tutaj poprzerzucać. Bakłażan, który jest pokrojony wczoraj i też na noc był zasolony, żeby się pozbyć tej takiej, wiecie, nieznośnej solaniny bakłażanowej. I tutaj też żeśmy już pokroili wczoraj mm, warzywa, które pójdą do tego takiego gulaszyku. Yy, nie wiem, czy ktoś widział w sklepach biwakowych takie patenty na przykład, ale okej. A może inna rzecz, bo to, że kajdanki się tu sprawdzą, to nie ma problemu, ale skąd wziąłeś kajdanki z patrola?
Skąd się tu wzięły?
<laughs>
A to już w takim innym filmie wam pokażę.
Ale to będzie ta, na tej płatnej subskrypcji tylko, nie?
Tak.
To będzie no...
Na C D A Premium.
C D A Premium, <laughs> kurwa, jakie stare ludzie. Nie jakiś tam OnlyFans, C D A Premium. Przed wyjazdem teraz wyszorowaliśmy je. Trochę wbrew zasadom, no bo, bo teoretycznie się nie powinno żeliwa żadnym tam płynem nigdzie nic szorować, no ale, ale właśnie, że Ludwik to nie płyn i najbardziej <laughs> ekologiczny płyn świata, no to żeśmy to troszkę wykuglowali właśnie y, Ludwiczkiem.
A, Ludwik to nie płyn.
No i już zgodnie ze sztuką e, naoliwiliśmy garnek, oczywiście wcześniej też staraliśmy się to zrobić, ale teraz jeszcze zrobiliśmy coś takiego, że po prostu fajnie wmasowana ta oliwa, taka cieniutka warstwa oliwy na tych garnkach z, z zewnątrz i od wewnątrz. I włożyliśmy to do rozgrzewającego się dopiero pieca i godzinę z paroma minutami jakby dusiło się to, a dosłownie wygrzewało się to po prostu w, e, normalnie w piecu, w trąbie pieca. Także no wchłonęło tą oliwę, miało wchłonąć tą oliwę po prostu do środka.
No i czyściuśki.
Jeżeli po godzinie coś wam zostaje tej oliwy, no to po prostu trzeba to ręcznikiem papierowym, szmatką, czymś tam odsączyć.
No, nadmiar ręcznikiem, no.
W każdym razie, no tak, na, tak przygotowany garnek, odświeżony, no patrzcie, jak on wygląda fantastycznie. No wygląda dosłownie jak nieużywany, a używany był, tak, a używany był wiele, wiele razy.
Nówka sztuka, nawet paluchem weźmiesz i czyściutka. Tylko ręce mam brudne od...
No wali spalenizną taką, że szok.
Eee, to tylko tu, z tej strony.
Miniu.
Kurwa, to widzę, to ja nie wiem.
No wiadomo, nie zawsze pogoda się udaje. Wczoraj to były takie przepiękne po prostu widoki. Teraz niestety leje i ma lać cały dzień. Mgła. Przykro mi, bo nasi goście nie zobaczyli prawie w ogóle Tatr. Eee, bo wieczór sylwestrowy też był no, z taką pogodą pod znakiem dla wytrwałych. A teraz jest jeszcze gorzej. <laughs> Także przykro mi pod tym kątem. No ale może nam to jakoś wybaczą i jeszcze kiedyś przyjadą, także może będziemy mieli szansę <laughs> jeszcze im pokazać te piękne widoki, bo tak to widzieli tylko u nas na zdjęciu.